O, i jeszcze chciałem powiedzieć, że właśnie co z Lublina, co przyjeżdżali, całe te i opieka wie, że lajty, te dwa były, że my tyle pieniędzy niby zarobiliśmy, a to nieprawda. I ogółem temu zerwał z nami kontakt. Chyba planował tak. I po prostu, jak to można robić? Chciał przyjeżdżać, później z Natalką przyjeżdżał i tak zrobili? Jak tak można? To jest uczciwość? On pracuje całe te i ja ogółem nie chcę go widzieć. Ja sobie dam radę. O, i chciałem właśnie jeszcze powiedzieć z tą opieką. O, pół miesiąca już minęło, a ani złotówki nie dali dla mnie. O, zima idzie. To ja na obiady nie będę jeździł. Ja, o, chodzić? Tak właśnie są niektórzy. Kogo oni mają dbać? Kogo mają pilnować? Tylko wypisywać? Nie wiadomo jakie rzeczy. O, tyle byłem 30 w tamtym miesiącu i nic, żadnej odpowiedzi, co wypełniałem, co wcześniej nagrywałem. A dzisiaj właśnie rozmawiałem, no i mają we wtorek przyjść. A co? Będą tutaj wypisywać? Będą zaglądać? Oni sobie w kieszeń swoją zaglądają. Ja od ludzi co tam parę rzeczy dostanę, a co mnie ludzie, widzowie chcą oglądać, to im zawsze ich pozdrowię i podziękuję. I pozdrawiam was wszystkich serdecznie, gorąco. I jak to się mówi, trzymajcie się. Zdrowo, ciepło i pomysłowo, jak to się mówi. No na razie.